Słowo Pańskie szerzyło się i rosło. Barnaba i Szaweł, wypełniwszy swoje zadania, powrócili z Jeruzalem, zabierając z sobą Jana, zwanego Markiem. Gdy odprawili publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Wtedy odprawiwszy post i modlitwę oraz nałożywszy na nich ręce, wyprawili ich. A oni, wysłani przez Ducha Świętego, zeszli do Seleucji, a stamtąd odpłynęli na Cypr. To, co mnie jakoś zachwyca w tym dzisiejszym słowie z czytaniu z Dziejów Apostolskich, to jak ważne było dla Kościoła, dla chrześcijan, dla tych apostołów, nauczycieli, proroków, tak jak o nich słyszymy, żeby poznać wolę Pana Boga, żeby usłyszeć Ducha Świętego. Oni, jak słyszymy, odprawiali publiczne nabożeństwo, pościli i modlili się. I wtedy słyszeli, jak słyszymy, rzekł Duch Święty. Oni usłyszeli głos Ducha Świętego. Czy to było jakieś nadzwyczajne, mistyczne doświadczenie, że usłyszeli nagle rzeczywiście jakiś głos? Myślę, że nie, że jak my się modlimy, jak pytamy Pana Boga o Jego wolę, to my też usłyszymy ten głos Ducha Świętego. Pytanie tylko, czy my chcemy to usłyszeć? Czy my chcemy postępować według woli Pana Boga? Jest teraz jakiś taki kult własnego zdania. Ja uważam, ja myślę. Jeśli ktoś nie myśli tak, jak ja myślę, to się myli. Jeśli ktoś nie myśli tak, jak ja myślę, to ja się na niego obrażam, ja się złoszczę. Też kiedy podejmuję decyzję, to ja muszę zdecydować, to musi być moja decyzja, nikt nie będzie się tu mieszał do moich spraw. Ja muszę, moje zdanie, moja decyzja, ja w centrum uwagi. Dla apostołów było ważne nie ja, a Duch Święty, wola Pana Boga. Oni mogli sami pomyśleć, że lepiej, żeby to nie Barnaba i Szaweł szli, a może niech pójdzie ktoś inny. Nie, oni słuchali Pana Boga, kto powinien pójść, dokąd powinien pójść, co powinien robić, co powinien mówić. Dla nich było ważne to, czego chce Duch Święty. Też dzisiaj w Psalmie 67 słyszymy: niech Bóg się zmiłuje nad nami, nam błogosławi, niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę. Abyśmy znali na ziemi Jego drogę. I też w Ewangelii dziś słyszymy: ja przyszedłem na świat jako światłość, aby nikt, kto we mnie wierzy, nie pozostawał w ciemności.
To trzymanie się swojego zdania i swoich decyzji to jest trwanie w ciemności. Jezus jest naszym światłem. Jeśli będziemy szukać Jego woli, będziemy w światłości, będzie radość, będą dobre decyzje. Nie będzie takich kłótni w czasie rozmów. Może warto przed jakimś spotkaniem, rozmową najpierw się pomodlić, przed podjęciem jakiejś decyzji pomodlić się. Kiedy będzie decyzja jeszcze ważniejsza, jeszcze dłużej pomodlić się. Modlitwa, post, wspólne jakieś nabożeństwo, żeby podjąć właściwą decyzję, żeby odkryć wolę Pana Boga. Wczoraj mieliśmy piękne spotkanie rodzin, młodych małżeństw, młodych rodzin i też rozmyślaliśmy nad tym, jakie mamy doświadczenie tej ręki Pańskiej, o czym było wczoraj w Słowie Bożym, jak Pan Bóg nam błogosławi, jak nas prowadzi. Piękne były świadectwa niektórych rodzin. Ktoś opowiadał o tym, jak kupował mieszkanie, ktoś opowiadał, jak szukał pracy i długo coś, nic się nie wyjaśniało, już była taka rozpacz, że coś nie idzie. A mówił, wtedy zaczęli się modlić. Zaczęli się modlić, prosić Pana Boga i później nagle przychodzi jakieś światło, jakieś wyjście, jakiego wcześniej zupełnie nie widzieli. Do tej pory są szczęśliwi z tej decyzji, bo tę decyzję podjęli po modlitwie. Pan Bóg rzeczywiście przyszedł ze swoją pomocą. Spróbujmy dziś szukać woli Pana Boga, pytać, czego Pan Bóg chce, co Pan Bóg myśli, a nie tylko to, co ja myślę i to, jak ja decyduję. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi, niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.